Witam Was, drodzy widzowie, nazywam się Tomasz Bebel, jestem właścicielem firmy Primocaffe. Zajmuję się sprzedażą oraz serwisem ekspresów do kawy marki Jura. Zapraszam Państwa do zakupu ekspresów tej marki u mnie na sklep primocaffe.pl. Macie Państwo wówczas moją pomoc concierge telefoniczną, indywidualną dla każdego z Was. Na dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić kawę nitro, którą pytacie, na kocmołuchu. Tak, na kocmołuchu, ponieważ jest to Jura J10, wygląda tak, jakby ją ktoś wrzucił do komina, jest cała czarna, spójrzcie, tak wygląda. Ale jest to jeden z najładniejszych ekspresów z palety Jury. To trzeba jej oddać. Jest po prostu śliczna. W ogóle seria J8, J8 Twin, J10. Według mnie są to najładniejsze ekspresy z całej palety Jury. Może nie najlepsze, ponieważ najlepszy uważam za Z10, Jura Z10 na chwilę obecną mamy maj 2025, Jura Giga 10. To są takie topowe serie maszyn, natomiast J10 jest ekspresem, która jest według mnie z kolei najładniejsza. Ekspres ten ma taką możliwość, że wykonuje kawę na zimno, a z kolei, żeby wykonać kawę nitro, o którą pytacie w mailach, no to do tego musi być dokładnie ekspres taki, który wykonuje kawę na zimno, czyli jest to kawa, która jest prasowana, zaparzana, ale omija termoblok, czyli grzałkę. Jest to dosyć specyficzny ekspres. Wykonanie takiego ekspresu, takiej kawy, przepraszam, na ekspresie, który nie wykonuje kawy cold brew, jest w zasadzie niemożliwe. Jura J10 daje Wam taką możliwość. Dzisiaj Wam pokażę, jak na tym pięknym ekspresie wykonać kawę nitro, jak sobie ją skopiować, ponieważ w menu jako takim ani model J10, ani model Z10, który tam sobie z tyłu stoi, którego nie widzicie tutaj, nie mają fabrycznie nazwy nitro, nie? Czyli kawy nitro. Czyli jest to kawa, która wykorzystuje sobie syrop, który tu później zamontujemy sobie taką przystaweczkę, ale jest to kawa, to jest taki shake bez mleka. Pokazywałem, jak się to robi już na Jurze Z10, to fajnie wychodzi, ale wielu z Was ma kłopoty, nie wie, jak to zrobić na modelu J10, więc ja to dzisiaj Wam po kolei pokażę, jak te ustawienia sobie ustawić, jakie są jej parametry danej kawy, jak zmienić sobie później nazwę na tym ekspresie, prawda? I jak wreszcie tą kawę wykonać. Tak więc co? Zapraszam, działamy.
Co będziemy potrzebować zatem do wykonania kawy Cold Sweet Nitro? Na pewno będziemy potrzebować ekspres do kawy, czyli bohater dzisiejszego filmiku Jura J10. No bez niego wykonanie takiej kawy może być utrudnione. To jest jasne, nie? Ale ekspres stoi, więc połowa sukcesu. Oprócz tego potrzebujemy syrop. Ja użyję dzisiaj orzecha tej firmy. Syropy są do zakupu, można u mnie kupić na sklep primocaffe.pl. Są różne smaki, bawcie się tymi smakami, nie bójcie się ich. Czy kupicie, nie wiem, smak rabarbarowy i powiecie, że to jest niemożliwe. Nie ma nic niemożliwych. Trzeba próbować różnych smaków do kaw, bo kawę się pije z różnymi konfiguracjami. Kawa Cold Sweet Nitro, taką kawą też jest, prawda? Jest syropem. Jest to shake, owszem, bez mleka, czyli dla osób, które nie mogą pić mleka, super temat, ale mają shake'a fajnego. Dlatego potrzebujemy, słuchajcie, syrop. Przystawki takie do Cold Sweet są w zestawie z J10. Jeżeli ich nie macie, bo kupicie na przykład używany taki ekspres czy coś, to takie pojemniczki można sobie kupić. I się kupuje, też można u mnie na sklep Primo Cafe kupić. Opakowanie kosztuje tam niecałe 5 dych i są dwie sztuki w opakowaniu. Nie? Zawsze po użyciu takiego pojemniczka starajcie się go myć, żeby na drugi dzień był czyściutki. Ja osobiście to robię, nie zostawiam, bo później ciężko go umyć, jak się zaklei. To jest taka gumka, popatrzcie, o, tak to wygląda, o, tak. Do tego zaraz nalejemy syropu, ale o tym za chwilę.
Oczywiście potrzebujemy zestaw Cold Sweet Nitro. Zestaw kosztuje 199 zł. Można kupić u mnie na sklep primocaffe.pl. Zapraszam Was. Wygląda tak. O, ja go nie będę tu rozpancerowywał. Ja już zwyczajnie mam już tu go w zestawie, w kawałeczkach, czyli mamy szklankę. Szklanka jest bardzo ważna, ponieważ jej wysokość musi być taka, żeby weszła pod wylewkę tą, tutaj o, tu, to raz. Po drugie zestaw, który macie, to jest taka szklaneczka. Jest to szklanka Jury. W zestawie są dwie sztuki, kosztuje tam 100, tam parę złotych. Jest też na sklep primocaffe.pl. Jest to latte, nie? Szklanka do latte. Są też niższe szklaneczki, ale nie, do nitro potrzebujecie dokładnie taką szklankę. Dlaczego? Dlatego, że zestaw później, ten nitro, będziecie wkładać do tej szklaneczki. I bardzo ważna jest długość tej rurki. Ona nie może być ani za krótka, ani za długa. Jak jest za krótka, no to nie działa, nie pociąga kawy z dna, którą ekspres wykona. A jak jest za niska z kolei, no to chlapie powietrzem, ponieważ się przysysa do dna. A to jest bardzo ważna ta wysokość. Ona musi być dokładnie troszeczkę nad dnem, jakieś pół centymetra. Jak to tutaj włożycie, no. Tak, to ma dokładnie być w takiej pozycji, widzicie? O. Dlatego te zestawy są bardzo ważne. Często Wam nie wychodzą te kawy nitro, ponieważ gdzieś popełniacie błąd. Kolejnym, znaczy kombinujecie z tymi rurkami, tam te miękkie, te różne. Powiem Wam, nie będzie wychodziło. To musi być dokładnie <laughs> tak, nie inaczej, bo ja sam kombinowałem, kurde, po co takie rurki, jak ja mogę sobie inaczej to pokombinować z wężyka, nie? Nie jest to takie proste. Po pierwsze, wężyk się nie potrafi przebić przez lód, a lód musi być bardzo gruby, już Wam pokazuję. Dlatego też zachęcam do zakupu oryginalnych takich opakowań lodu Jury, ponieważ te kostki są dokładnie dopasowane z kolei do tych szklanek, wiecie? To tak zrobione, żeby wydać jak najwięcej kasy, nie? No ale no każdy chce zarobić, Jura też, nie? <laughs> Więc trudno. Tak jest. Bardzo fajne są te wytłoczki, one wyglądają tak na żywo. Dlaczego są fajne? Bo jak mamy tutaj ten lód i go naciśniemy, to on nie wylatuje, wiecie, nie się wala po kuchni, że później chodzimy i zbieramy, <laughs> nie wystrzeliwuje do góry jak z procy, tylko fajnie się te kostki do góry wypychają. Ja mam te kostki lodu w pojemniku takim metalowym, ale mam też jeszcze chyba trzy mi zostały w takim pojemniczku, więc Wam zaraz pokażę, jak to działa, zanim zaczniemy sobie tą kawkę wykonywać. Więc zachęcam Was do zakupu oryginalnych tych wytłoczek. Te kostki lodu są bardzo duże, są grube i pasują do tej szklanki, tak jak powiedziałem wcześniej. Co jest ważne, rurka wchodzi między te kostki, a ponieważ są bardzo grube te kostki, to kawa, która sobie spływa tutaj po tych ściankach, nie?
No to ona ma 4 stopnie. Po prostu bardzo fajnie sobie spływa, schładza się jeszcze bardziej, bo jak chcę sparzyć kawę, tą Cold Sweet Nitro w temperaturze pokojowej. Czyli ona ma około tam 20, tam nie wiem, 4 stopni, czy tam 5, zależnie od tego, jaka jest temperatura w pomieszczeniu ogólnie, prawda? To jest temperatura właśnie zbiornika wody, ta kawa ma. I te kostki, grube kostki lodu mają zadanie schłodzić tą kawę do 4 stopni. Wtedy dopiero to wszystko ma sens, to wszystko działa. Ta kawa, która tu jest na dole, czyli cold sweet, na zimno, ona jest tutaj zaciągana, jest różnica temperatury pomiędzy parą, którą ekspres tu uruchamia, a tą kawą, która jest na dole. To wszystko jest, wiecie, obliczone odpowiednio. Często dajecie za mało lodu lub te kosteczki są malutkie i to już nie działa. To wam parska, to wam nie pieni i tak dalej. Oczywiście co innego jest temat ustawień w ekspresie. Zaraz wam pokażę, jak to ustawić. Tak więc to potrzebujecie. Potrzebujecie też rurki. Ja zawsze miałem takie rurki plastikowe, ale widzowie moi mnie skrzyczeli, że są plastikowe i w ogóle, że bla, nie mogą być, to powinno być jakieś ładniejsze. No więc z pokorą wysłuchałem was, drodzy widzowie, i mam teraz tak, mam bambusowe rurki, kupiłem sobie takie i mam szklane. Powiedzcie, które mam stosować. Dzisiaj wybiorę szklaną, ale jak powiecie, że ma być bambusowa, to w następnych filmikach będą bambusowe. Także ważne, żeby tak naprawdę kawa smakowała, ale rozumiem, że ranga tego ekspresu marki Jura Premium, prawda, też wymogła na mnie, żeby te rurki kupić ładniejsze, no bo zawsze stosowałem te szklanki i te rurki były takie zwykłe plastikowe, no bo miałem plastikowe i nakrzyczeliście na mnie. Więc okej, dzisiaj już będą szklane albo bambusowe do wyboru. Okej, to co? Lód, działamy, zaraz Wam pokażę, jak wygląda lód z tej wytłoczki Jury. Bardzo fajnie jest to wszystko ustawione, wyregulowane, to jest taki kształt, że mam dokładnie pasuje do tych szklanek. Pokazuję, jak to wygląda. A guzik. Później lód. Najpierw muszę Wam pokazać, drodzy widzowie, jak w ogóle tą kawę się ustawia. Która to jest kawa, jak zmienić jej ustawienia, jak zmienić jej nazwę, że Wy tego nie wiecie. Już Wam pokazuję po kolei, krok po kroku, jak sobie tutaj wyeksportować tą kawę na inną zakładkę, jak ją nazwać, jakie są ustawienia tej kawy. To jest bardzo ważne. Robię zbliżenia wyświetlacza. Wybaczcie, jeżeli będzie troszeczkę gorsza jakość, bo to będzie na zbliżeniu. No ale myślę, że coś tam będziecie widzieć, więc robię zbliżenie. Może to zbliżenie będzie takie trochę średnie, słaba ostrość, ale myślę, że coś tam widzicie. Spójrzcie. Szukamy sobie kawy Latte Sweet albo Sweet Latte. Tu macie kawę latte, ale ta nie. To nie ta kawa. Taką kawę używamy jako nitro w Z10, a w J10 jest inaczej. Szukamy sobie kawę Sweet Latte. Oto, widzicie? To jest ta kawa. Pokażę Wam, jakie są ustawienia tej kawy. Patrzcie. O.
Ustawienia tej kawy Sweet Latte są takie, że tu macie, zobaczcie, tu macie piankę mleczną 13 sekund, ilość kawy 60 ml, moc taką i ona nie jest na gorąco. Dlatego też wchodzimy sobie na kolejną zakładkę, która jest pusta. O, tu zobaczcie. Tu mam nitro, ale ja wam jeszcze raz skopiuję, żebyście zobaczyli. Przytrzymuję daną kawę, ciach, i szukam sobie Sweet Latte. Szukam Sweet Latte. To nie to, to nie to. Cortado bardzo fajna kawa, ale nie na dzisiejszy filmik. Tu była kawa latte, to nie ta. Ale, o, Sweet Latte. SK żółta, widzicie? Klikam. Jak się spyta, czy zapisać? Tak, zapisać. No. I mamy ją teraz na tej zakładce w tym miejscu. I teraz zmieniamy jej ustawienia. Przytrzymujemy ją. Ustawiamy sobie tutaj śnieżynkę, bo chcemy śnieżynkę, zapala się. Zapisz. Teraz wchodzimy sobie tutaj, nazywamy ją Nitro. Ni, T, R, O. Na przykład, nie wiem. Nitro PR. To chyba więcej nie wejdzie. Czyli Primo wejdzie, nie wejdzie. Nitro Primo. Primo. Ok, tak sobie zapisałem, nieważne. Chociaż zaraz. Nie. Damy sobie Primo. P, R, I. To będzie moja kawa Nitro. Pod Primo. No, zapisuję. I teraz spójrzcie. Ustawienia produktów wchodzę. Słaba kawa musi być ustawiona tam na młynku. Moc też taka. O. Ilość mililitrów zmieniam na 90. Domyślnie było 60, zmieniam na 90. Pianka na 19 sekund. O. I zapisuję. Temperatura będzie tak niska. Jeszcze raz Wam pokazuję. Nazwę sobie wpisujecie, jaką chcecie. Tutaj jest o, tak. 90 ml, 19 sekund. I zapisujemy. Powrót. I to jest moja nitro pod nazwą Primo. Tak wygląda ustawienie u mnie. Oczywiście wy możecie sobie nazwać to jak tam chcecie, nie? Tam Nitro, czy tam, nie wiem, Andrzej, Agnieszka. Nie wiem tam ile tam jest tych znaków, chyba 8 czy 9 maksymalnie. No ale to sobie tam wymyślicie. Tu mamy w każdym razie kawę Nitro pod nazwą Primo. Jak Primo Cafe. Ok. Lód wkładam do szklaneczki i działamy. Spójrzcie, kochani, mam tutaj lód zamrożony w tej oryginalnej wytłuczce Jury. I patrzcie, to jest fajne. Normalnie jak robię tak w innych takich kostkareczkach, nie, to to wszystko wylatuje, słuchajcie, do góry. A tutaj elegancko, popatrzcie. O, mogę sobie wziąć ciach i gotowe, nie? O.
Proszę bardzo, jakie fajne kostki. Tak wygląda oryginalna kostka lodu, widzicie? Z Jury. Jak ja ją tu wrzucę, to ona fajnie pasuje. Popatrzcie, nie? Elegancko. Tak ma być. Kolejną sobie wyciskam. O, pyk. Bardzo fajnie ona wychodzi. O. No nic tu nie wyjeżdża. O. Nic nie wypada, tylko tak właśnie się wysuwa. O, ciach. O. Patrzcie, jak fajnie. I druga pyk. Styka. Te sobie tam przełożę do tego pojemniczka. Ok. Kostki lodu mam tutaj, widzicie, te dwie Jury. Wkładam teraz zestaw. Nitro, rureczkę. Wszystko fajnie pasuje. Patrzcie, jak dopasowane. Widzicie? Elegancko. Tak. I tak postawiam szklaneczkę sobie pod ekspres. Maksymalnie do góry. Tutaj stawiam. Ten wężyk mi nie będzie potrzebny, ten w oplocie, ani pojemnik na mleko. Bo dzisiaj nie będę tego robił. Gdzie mam tutaj ten zestaw akcesoryjny, już go szukam. Idę po niego, tam postawiłem. Ok, mam. Łączę wężyk sobie z tą gumeczką tutaj, nie? No, tak. I teraz, co jest najważniejsze, tą dyszę muszę ściągnąć, która tutaj jest. Jakie zbliżenie. Mnie nie musicie patrzeć, na nie patrzeć. Ja wam nie jestem potrzebny do szczęścia. Tutaj. Zresztą, zaraz wam tu ustawię. Sekundkę dajcie mi jeszcze. Ok, i zaraz włączę kawę moją Primocaffe Nitro. I pamiętajcie, że kupując ten produkt, zastępując, to wklejacie sobie nie kawę latte, tylko kawę sweet latte. Dlatego, że kawę latte ma gorące niespienione mleko, a sweet latte ma spienione mleko. Czyli musi być po prostu pianka wytworzona przez tą przystawkę spieniającą. Klikam i sprawdzam, jak wyjdzie kawka Cold Sweet Nitro. Szukam i jest tutaj. Jeżeli macie ustawione, drodzy widzowie, stopień mielenia na mocno, to ekspres Was zmusi do tego, abyście sobie przekręcili stopień mielenia na słabą kawkę. Fajnie, jak on sobie jeszcze tak leci po tych, widzicie, po tych ściankach. To jest jeszcze fajniejsze, bo jeszcze bardziej się schładza ta kawka. Nie? O tu. Tak, w ten sposób. O, tutaj. Nie obcinam filmu, nie ścinam go. Chciałbym, żebyście widzieli w całości, jak to wygląda, że to nie jest tak 5 sekund i gotowe. Że trzeba troszeczkę cierpliwości, ale uwierzcie mi, że ta kawa jest po prostu jedyna w swoim rodzaju. Kawę Nitro Sweet nie można porównać do żadnej innej kawy, bo nie ma mleka, a jest to shake kawowy.
Niestety minus jest taki, że musicie mieć maszynę, która wykonuje kawę na zimno cold. Czyli na przykład taka Jura J10. Bardzo ważne są tutaj kostki lodu. Bardzo ważne, muszą być grube, żeby kawa była mocno schłodzona. Wtedy nic nie pryska, wszystko działa i fajnie pieni, wszystko gra. Jak kostki wkładacie, to tym ściętym do dołu. Wtedy idealnie pasują. Wrzucamy dwie kostki. I ta kawa ma tyle samo kofeiny, co normalna kawa. Proszę bardzo, jaki shake. Oczywiście możecie sobie jeszcze dołożyć tej pianki więcej lub mniej. Ja mam ustawione 19 sekund, uważam, że tak jest najlepiej. I gotowe. Teraz jeszcze tylko wyciągamy zestaw. I wkładamy szklaną rureczkę, która, o, proszę bardzo, tak wygląda Cold Sweet Nitro. Coś pięknego. Pycha. Kawa Cold Sweet Nitro na Jurze J10. Od primocaffe.pl. Jak widzicie, drodzy widzowie, o, wszystko jest proste, jak się wie, prawda? Po prostu ta kawa jest cudowna. Pije się ją tak, jakby miała mleko, a mleka wcale nie ma. Robotę robi ten orzech. Ja akurat dałem się orzecha. Macie ochotę na, nie wiem, inne. Białą czekoladę mam też limonkę. Nie bójcie się, próbujcie różnych smaków. No cóż, już teraz wiecie, jak wykonać kawę Nitro na Jurze J10.
Używając kawę <clears throat> Sweet Latte w tym modelu. Zapraszam Was do kupowania takich ekspresów u mnie na sklep primocaffe.pl. Zapraszam Was też do kupowania kawy, akcesoriów Jura, które mam wszystko w oryginale, oryginalnych oczywiście. Bardzo Wam dziękuję, że kupując u mnie akcesoria i kawę wspieracie takich małych przedsiębiorców jak ja, a nie sieciówkę w tym momencie, prawda? U mnie nie ma na kanale ikonki wesprzyj. Ikonka wesprzyj to jest zakup przez Was czegokolwiek u mnie na sklepie. To jest jakby też podziękowanie Wasze za to, za mój czas, który ja tutaj spędzam przy tym ekspresie, żeby Wam pomóc zrobić kawę, której często nie potraficie zrobić lub czegoś nie wiecie po prostu. Takie filmy są po to, aby Wam to życie na ekspresach marki Jura ułatwić. Bardzo Wam dziękuję, że zechcieliście oglądać ten mój film, że tak długo wytrzymaliście. Kłaniam się Wam nisko, pozdrawiam Was serdecznie. Z tej strony byłem ja, czyli Tomasz Bebel, Primo Cafe. Hej!